Dobra, włączyłem streama.
Jesteś celebrity?
Stary, nawet ten, ja sobie, możemy, a skuterem ty chcesz jechać, dobra.
Jacek.
No tak.
No, chyba skuterem pojadę, wiesz, bo... Znaczy, bo już mam kluczyki. No i mama pozwoliła.
A masz drugi kask?
Mam.
Rivera, Rivera, Rivera tu.
Mam tylko, no, ubierz się, stary. Jakąś kominiarkę weź sobie, rękawiczki jakieś grube.
Ciepło, nie?
Wiesz, takie jak na zimę masz. Wiesz, na narty na przykład. Takie rękawiczki se weź.
No wiem.
Bo no zimno.
Tylko że ja mam rękawiczki na zimę takie, że jakby jest kciuk, a reszta jest jakby w jednej części, wiesz co mi chodzi?
No wiem, o co chodzi. Ale i tak na motor, wiesz. Znaczy,
Dobra, to...
O, to właśnie to ten.
zależy, stary, jaka będzie pogoda, bo jak będzie w chuj zimno, no to nie.
Rękawiczki fajne. A wy w poniedziałek, tak?
A to możemy, stary, bo ja, stary, kończę, bo ja, chłopie, jestem zapisany z płonu na półkolonię tenisową, tutaj na strefie sportu.
No.
Bo ta półkolonia to jest tak zajebista, może robimy sobie taką beczkę tam, nie? I po prostu kończę tam o 15, nie? To najwyżej pojedziemy sobie Boltem.
A co wy na strefie sportu tenisa gracie?
Mhm.
To dobrze grasz?
Halo.
Nie.
Halo? A o której ja tam będziesz w Rzeszowie? Poniedziałek?
Gdzieś tak rano, nie?
A, git. I do której możesz być?
No o 17 mam korki, nie?
Aha, no to od 15 się wyrobimy na spokojnie.
No to tak, ja wiem, ale... Nie wiem, czy po prostu, wiesz, nie wiem, czy po prostu nie pojadę sobie skuterem do Łucji, nie? Znaczy, jak będzie ciepło, nie?
Mhm.
Na przykład dzisiejsza pogoda była zajebista, pojechałem sobie po szkołę. Znaczy, ten, nie do szkoły. Tylko pod szkołę.
Mhm.
Pod szkołą sobie jeździłem.
Mam kartę, idziemy do sejfu?
Dobra.
No, masz tam na dole sefekt.
A kto tam strzelał, bo słyszałem?
Wiem.
No i ten Lukian do bota.
To ja. No jak coś otwieram sejf. Ktoś chce, przychodźcie.
Otwieraj, otwieraj. Nikogo nie ma.
No wiem, zajebiście, otwieraj, otwieraj. Dzikus.
Ja tu latam na FNCS-ach i na wszystkich tych turniejach. To jest mój split.
No.
Ale kurwa.
No. No, Lukian, używaj. Używaj.
Good, good. Fajny jest split. Tylko medaliony chyba się zbliżają, nie wiem.
To jest Bounty.
Aha!
Chodźcie na to Bounty. Forecasta nie będzie.
Ktoś ma ammo do... Macie ammo do... M-ki?
Tak średnio. Ty lama, co jest?
Jacek i... Szama?
Ej, Alex, czytasz mi czat?
Mam. A, bo ty już masz streamka?
No mam streama.
Jacek! Bierz te
Weź mi
Dobra.
bigi.
czytaj.
Zbieraj.
Dobra, chilluj.
Stary, nie mogę, kurwa.
Co?
Ej, ale jak mam zapauzowany stream, to czat jest cały czas online, nie?
Po prostu sobie wycisz, stary, tego streama. Najlepiej. Tylko i daj sobie na czat na żywo, jakby tam masz taką zakładkę.
Dobra, już się.
Wiesz, o co chodzi, nie? Nie dawaj na top czata. Kurwa.
Miarkos, ale gdzie ty idziesz? Potem mówisz, że...
Ty, ej, jak coś to ten. Czekaj, bo do mnie strzelali.
No bo ja podjeżdżają chyba cię.
Tak. Bez kitu.
No czekaj. Podjeżdżałem cię?
Tak, ja chilluję, spokojnie.
Pomagać? Dobra, dobra.
Wierzę we mnie, wierzę we mnie.
Tak?
Tak. Dostał 80. Aha, przez ścianę dedłem, nice.
Nice. Ja też zdycham.
Kurwa, ja przez ścianę zginąłem, zajebista gra. Ja ci będę mówił, ja ci będę mówił.
Dobrze, mów, mów, mów. Trzymać.
Full, full, full. Trzymaj, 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 trzymaj.
Trzymaj teraz.
Dół, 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 uważaj.
Trzymaj, patrz, mam szampan, szampan, szampan mam.
Zboksował mnie.
Pomocy, bo na mnie jest każdy. Kurwa mać!
Jo.
Ajajaj. Zdechłem. Zajebiście.
Ja chilluję. Ulecz się tym szampanem, Luken, ulecz się.
Zajebiście, że mi pomagacie, chłopaki.
No jakie cię...
Byliśmy rozdzieleni, a co?
No kurde, no dostał!
No wiem.
100 dostał.
Miarkos, nie wiem, czy ty nie lepiej uciec.
No.
Jest taka możliwość, ale nie jest taka możliwość jednak.
Uciekaj, uciekaj.
Nie ucieknę im.
No, nie ucieknie.
Nie ma szans. Będę dostawać od nich tiki cały czas. A nie, oni gapera nie mają. To są totalnymi przegrywami w tym momencie.
A, jednak coś mają.
Strakę mają. Fajnie, że się zeslajdowałem.
Następny skład.
Wiem. Widzę.
Użyj tego, to gówno. Automat.
Jak zdążę.
Bo nas w ogóle w sumie sensu nie ma.
A bo oni się tu rezują, by the way. To XD.
Jeszcze raz.
Uważaj, bo na pociąg mogą wejść.
Mhm.
Chyba weszli. Nie, nie.
Zestrali się.
Odradzasz, znaczy ten, kurwa, sesję zaraz odradzać, przecież kurwa wątpię, że 1 na 3. Nie, że coś, Miarkos, dobry jesteś, ale no wiesz, 1 na 3 to tak cipkowato.
No ciężko by było tych trzech. Jakby było 1 na 2, to może.
Stój, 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 typy.
No to tak.
Co za down. Oni kampią dalej? Co za down?